O, skąd ja to coś mam? A może to rozbiję? Co to mi? Ja mam siłę. I co z tego? O, co to? Proszę pana!
Halo, kto mnie budzi w środku nocy?
Bo tutaj są jakieś dziwne istoty.
Jak one wyglądają?
Są takie bezskórne.
Szkielety to na razie nasi najgorsi wrodzy. Nikt go jeszcze nie pokonał. Musisz go pokonać.
Dobrze.
Musisz, dostaniesz diamentową zbroję.
Ale nie muszę na razie. Mam siłę mikstury. Mam siłę.
To dobrze.
Miksturę siły.
Stocz walkę. Uważaj, mają łuki.
Ech.
Nie wchodź tam, co ty robisz?
To jak mam stoczyć? Muszę. Ech. Zgincie wy potwory! Przepraszam was. Gincie! Jesteście nieproszeni! Przeżyłem.
Przeżyłeś?
Przeżyłem.
To dobrze.
Ale to chyba...
Robię twoją zbroję już.
To już koniec? To już koniec? A! Kolejny!
Uważaj!
A!
Możesz zbierać nasze plony, kiedy chcesz. Mamy ich dosyć.
A! Mały zombie! A! W tym odcinku teraz ochraniam wioskę. Przejęzyczyłem się, bo ja przecież odcinków nie nagrywam. Jest to jeszcze jakiś potwór? Nie ma.
Nie ma.
Dobrze. Nie ma?
To dobranoc ci życzę. A szkielety poszły sio raz na zawsze. A ty wiedziałeś o tym, że one tam były już, kiedy ty się rozbiłeś swym samolotem?
Nie. Nie.
Pamiętasz, że się rozbiłeś samolotem?
A po drugie, ty nie wiedziałeś, a po drugie, po pierwsze, ja się nie rozbiłem samolotem, tylko ja płynąłem łodzią i się rozbiłem.
Jak to? My widzieliśmy, jak samolot spada.
A faktycznie, pokłóciłem się i chciałem wlecieć na wyspę, pamiętam jakąś. Nie, nie na wyspę.
Ten samolot jest
Do USA leciałem i się rozbiłem i na jakiejś wyspie wylądowałem.
z jakieś 2 kilometry temu. Nie idź tam dzisiaj.
Dobrze, nie pójdę.
Później go zobaczysz dniem.
Może zobaczę.
Po szkieletach na pewno już staje dzień. Nie wiem, czy uda mi się zasnąć. Proszę pana, jest pan tam jeszcze?
Tak? Gdzie?
W swoim domu?
Gdzie? Ja wyszłem. Sam nie wiem, w jakim domu jestem. Ratunku, ginę! A, ginę, nie wiem, ginę!
Gdzie pan jest? Gdzie pan jest? Co? Nie! Nie może pan zginąć. Pan był jak mój ojciec. Gdzie pan? Zostałem sam. Sam. Zostałem. Ja. Halo? Wszyscy. O, jest pan.
Jestem. Na szczęście przyszłeś.
O.
Nagle się ktoś włamał. A okna nie zostały rozbite, ale się włamał drzwiami. Taki czarny z oczami fioletowymi ludzik jakoś się dostał drzwiami, ale on jest jakiś wysoki, ale się jakoś dostał drzwiami.
Jak pan zginie, to ja pana pomszczę.
Dziękuję, że pan mnie ocalił, bo on w ostatniej chwili jakoś zniknął.
To widać, zniszczył zboże.
O, tego tu nie było. A!
Proszę się nie zbliżać do drzwi.
Dobrze, dobrze, stoję, stoję.
Boję się otworzyć drzwi. Ja nie mogę otworzyć drzwi.
Co się dzieje?
Tam są zombie.
Co się dzieje? Uwaga! Nie!
Aaaa!
Nie! Ja zginę!
Nie!
Zginę!
Aaaa!
Zginę! A, pomocy!
Nie! Jest pan zombie!
A!
Przepraszam, muszę pana zabić. Co się stało? Jakim cudem ja przeżyłem? Jakim cudem ja przeżyłem? Jakim?
Jestem teraz Bogiem. Dałem ci drugie życie. Ale znajdziesz w tej wiosce mego brata, który się tobą zaopiekuje.
A jak go nie będzie?
Będzie gdzieś. Albo gdzieś wyszedł, albo gdzieś jest.
A gdzie są moje rzeczy?